Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku pokazuję wam nowy sezon, znaczy co będzie w nowym update'cie, a będzie to nowy, teraz będzie o nowym sezonie, już drugim sezonie, widzicie? Sezon się skończył, nagrody mieliśmy takie, ale wiem pewnie, że chcecie zobaczyć nowe nagrody, jakie będą, a powiem wam, że to, co oni zrobili, to ja po prostu nie wierzę, bo mi się to mega podoba, więc drodzy widzowie, pamiętajcie, zostawcie tutaj lajkacza, subskrypcję, zobaczymy, ile lajków bijecie. Ciekawe, czy uda wam się wbić w ogóle 1000 lajków? Nie, może się uda, zobaczymy. I subskrypcję zostawcie, bo będzie więcej fajniejszych odcinków, jak zostawicie subskrypcję i dzwoneczka. No i napiszcie w komentarzu, co możecie napisać w komentarzu? O, napiszcie w komentarzu, od kiedy gracie w Jailbreaka. Albo jak nie lubicie Jailbreaka, nie gracie, a lubicie mnie i oglądacie, to możecie napisać. Zobaczymy w komentarzu, od kiedy gracie, a ja poprzypinam serduszka. Dobra, jak drodzy widzowie wiecie, mieliśmy sezon pierwszy. Tam było tabliczka taka, gdzie możemy też, tu mieliśmy po lewej. No i sezon pierwszy miał, w sumie, co miał takie nagrody? Miał za drugi, pierwszy poziom startujemy, za drugi miał 10 darmowych C4, później skin, ale to tylko ekskluzywny. No niestety. Później mieliśmy skin, ale już nie płatny. Później mieliśmy skin ten zimowy tutaj, już płatny. Niestety zimowy był płatny. Później opony, takie dla wszystkich. Później kaska tylko dla płatnych, ci co kupili Game Passa. Później mamy autko, znaczy skin też do autka. Skin do autka też darmowy, ten ogniowy. Później niestety opony tylko dla płacących. Więc no takie. No i na końcu to autko, co jest tutaj, było za 10 level. I teraz mam dla was informację. Za 10 level. W drugim sezonie także będzie jakieś autko. Także będzie jakieś autko, więc prawdopodobnie to będzie dwójka, sezon drugi i tu będzie coś za drugi sezon. I drugi sezon będzie nazywał się Out of This World. Więc będziecie mieli drugi sezon i będziemy to autko, będzie nowe autko. No. Więc możemy sobie wtedy takie, o zobaczcie, to autko teraz mamy, ono jest naprawdę fajne i myślę, że każde autko za 10 level będzie naprawdę super autem. Mam nadzieję, że będzie to super auto i nie będzie to nic takiego mega słabego lub coś i wiecie, że nie będziemy żałować naprawdę tego, że to autko mamy. Dobra, drodzy widzowie, idziemy sobie usiąść wygodnie w foteliku i pokażę wam wszystko jeszcze dalej, jakie rzeczy będą zmienione. Ej, tylko miałem usiąść... A, właśnie. Powiem wam tylko taką jedną smutną rzecz. Od kiedy zmienili miejsca apartamentów, ja zupełnie nie pamiętam miejsc apartamentów. Zupełnie. <laughs> Ile ich w ogóle teraz jest. Kiedyś naprawdę było na środku, to tu... O, tu jest apartamencik. Chodzimy.
Dobra. Okej, więc jesteśmy tutaj, jak to fajnie wygląda, więc siadamy, tu mam zapiski, co będzie w nowym update'cie i drodzy widzowie, zaczynamy od informacji o nowym update'cie i mamy tak, witamy w jailbreaku w sezonie drugim, Out of this World, a po polsku nie z tego świata. I zaczynamy. Każdy zaczyna od pierwszego poziomu. I co nam daje poziom drugi? 10 darmowych C4. Czyli to jest jakieś 5000 za darmo dostajecie. Drugi, Planet Rims. The Planet Spin and You Move. Planet Rims. I tu planety kręcą się w czasie jazdy. Zobaczcie to. Zaraz będziemy sobie oglądać dalej. Star Wings. Takie zwyczajne, taki spoiler zwyczajny w miarę. I Wanta Black Paint. Ciekawe, więc możemy sprawdzić sobie teraz to. Trzy czwóreczki darmowe, 5000 za darmo. Tak jakoś tutaj wychodzi, 5000 za darmo mamy. Bo jednak kosztuje 510, to 5000 za darmo, więc najlepiej sobie wykorzystać i wbijać drugi. Będzie git, to chyba bijemy nawet pierwszego dnia, jak tylko będzie nowy sezon. Drugi to planety się ruszają jak jeżdżę, a to są tylko trzy planety. Jakieś słońce, w ogóle nie z tej ziemi. Czy oni chcą prowadzić kosmos? Będziemy mogli lecieć do kosmosu? No, zobaczymy. Lecimy dalej. Mamy Star Wingsy. Fajne, fajne, bardzo przypominają to ze Star Warsów. Jeżeli dobrze mówię, że nie, to przepraszam. Ale napiszcie, czy też wam nie przypominają z tego takiego statku ze Star Warsów. Chyba trochę tak. No i skin do No Reflection or Edge. Wanta Black Paint. Nie wiem, o co tu chodzi, ale no to będzie naprawdę ciekawe. Ciekawe, czy to będzie dla tych, co kupili. A, Season Pass Exclusive, czyli widać, tak. To będzie dla wszystkich, to ci tylko co kupią pasa. Fajnie by dali to wszystkim. To będzie dla wszystkich, to ci co kupią pasa. Więc teraz tak, mamy 4 itemki, ale co, to jest dopiero piąty poziom, więc lecimy teraz do kolejnych. I mamy kolejne. Za szósty level mamy Carbon Stardust Gun Skin. Za siódmy level mamy 30 tysięcy jailbreak kasy. Nie wiem, czy to komuś jest potrzebne wbicie. Naprawdę, ta kasa jest tak bardzo tu niepotrzebna, ponieważ wbicie siódmego levela to jest tak naprawdę zarobienie kilka dobrych tysięcy, no set tysięcy, no naprawdę nie trzeba. Następnie mamy Carbon Stardust Vehicle Skin. I dziewiątka, co mi głowę rozwaliło. Animated Rocket Fire Wing. Animowane wingsy jakieś, czyli to, co ja miałem na aucie z tyłu, to będzie animowane. Drodzy widzowie, znaczy mam nadzieję, że to będzie animowane. Że to nie jest jakieś, że tylko taka nazwa po prostu. Zobaczcie, jak mam tutaj, to po prostu są takie statyczne.
I to nawet jak jeżdżę, to nic to się nie zmienia tutaj. To się nie zmienia w żaden sposób. No i tak myślałem właśnie, że to słabo, że to się nie zmienia. No a właśnie tu piszę, że animated, więc no mam nadzieję, że specjalnie dał to drukowanymi, ożywione, czyli inaczej, tak? Dobra, i co będzie w ogóle za 10? Bo nie ma tu 10. Jutro ogłosimy pojazd z 10 poziomu, czyli będzie pojazd. Z ulepszeniami sezonu drugiego to bardzo wyjątkowe. Czyli jutro będziemy widzieli pojazd i co zostanie dodane w sezonie drugim, znaczy w nowym update'cie jeszcze. I teraz tak, mamy ten carbon skin do broni. Czy on wygląda fajnie? Taki Stardust, taki no mega fajny, taki, no moim zdaniem fajny, bo taki kosmiczny. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, będzie się nosiło, czy będzie też tak się zmieniał kolor, czy to jest jeden taki stabilny. Ciekawe, ciekawe. Lecimy dalej. Kaska, jeszcze ekskluzywna, nikomu naprawdę nie jest potrzebna. Powinni tą kasę stąd wyrzucić. 30 tysięcy to ja zrobię wbijając trzeci level, a oni tu dają na siódmym, więc to naprawdę jest tu niepotrzebne. Mamy Carbon Stardust Vehicle Skin. Ciekawie to wygląda, naprawdę ciekawie ten skin wygląda. Myślę, że na pewno będę chciał go sobie mieć. Jest dla wszystkich, nie jest to ekskluzywny, czyli skin jest dla wszystkich, więc jest git. I lecimy z dziewiątym, zobaczcie to! Animated Rocket Wings. Ja będę w tym chyba jeździł, jeżeli to dodadzą, to ja będę zawsze w tym jeździł. Zawsze, no nie, to ekstra wygląda po prostu. Jak tu jeszcze te ognie będą, ja nie wierzę. I ciekawe, jak to teraz będzie wyglądało, bo to mogą być dwa sposoby, ale raczej będzie ciężko je zrobić, bo jak wiecie, jak używacie nitro... Czemu nie mogę wyjść? Jak używacie nitro, to dobrze wiecie, że no leci wam z dołu, a fajnie by z tego leciało. Ciekawe, czy to będzie też jak nitro, że jedziecie sobie, używacie nitro i z tego wam wylatuje zamiast z dołu. To by było takie, że zmienia miejsce wylatywania na przykład tego niebieskiego dymu. Albo w ogóle on się zmienia wtedy na tamte animowane. No, nie wiem, na pewno ja bym chciał to zobaczyć, na pewno będę zdobywał 9. level, bo jeżeli to jest animowane, no niestety tylko ekskluzywne, ale jest to animowane, więc no będzie coś, co będzie naprawdę za kilka lat czymś naprawdę legendarnym, więc ja się doczekać nie mogę. A będzie to naprawdę super. Drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanko. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, wszystko co tylko się da, bo ja was lubię. <laughs> Nie, no dobra. Mam nadzieję, że wszystko zostawicie. Na razie trzymajcie się, do kolejnego odcineczka i jutro będzie nowe autko, więc wbijajcie jutro około 16:30, 17 na kanał Mendi, bo jutro już nowe autko za 10. poziom. Każdy będzie chciał je pewnie mieć. Na razie, trzymajcie się.